Cześć, witam Was na kanale Domek na Wzgórzu. Ja na imię mam Grzesiek i przypomnę Wam, buduję dom szkieletowy w konstrukcji stalowej w górach albo po prostu na terenie z bardzo dużym stopniem nachylenia, z dwoma kondygnacjami, gdzie pierwsza kondygnacja jest częściowo pod ziemią. Jesteśmy obecnie na etapie, że mamy w, wykonaną izolację przeciwwodną płyty, pod płytę fundamentową. Izolacja jest wykonana z papy termozgrzewalnej nawierzchniowej pięć milimetrów, takiej dachowej, tak? I obecnie przygotujemy, przygotowujemy zbrojenie płyty za, z wykorzystaniem siatek zbrojeniowych o przekroju pręta F I dziesięć i oczku co piętnaście centymetrów. Zbrojenie jest dość mocno skomplikowane, ponieważ wchodzą przeróżne belki, przeróżne e, po prostu elementy wewnątrz, wewnątrz płyty, no ale tak naprawdę no to jest, e, to jest jakby spowodowane tym, że teren jest no, pochyły, tak? My musimy się jakby zabezpieczyć z każdej strony, żeby dom nam się nie osunął, ani e, gdzieś tam jakby nierównomiernie nie osiadał, tak? No bo z jednej strony mamy, e, przypomnę też, wykop cztery i pół metra, a z drugiej strony nasyp metr dwadzieścia. Więc no, możecie sobie wyobrażać, wyobrazić, no nie jest jednolite podłoże wszędzie i no może różnie dom osiadać. Więc przy takiej płycie fundamentowej no nie będzie opcji, żeby dom usiadał, albo no, minimalizujemy to do, do tak naprawdę wartości prawie bliskiej zeru. Tydzień to naprawdę jest pierwszy dzień, gdzie, to znaczy to co zobaczycie, to jest pierwszy dzień, gdzie chłopaki zbroją. Mam obecnie godzinę piętnastą, a nie, przepraszam, przed, przed, przed piętnastą jest, mówię, a chłopaki zbroją od siódmej. No jest nawet dość sporo, tak, bo jest osiem osób, jakoś tak, osiem osób plus ja, e, więc idzie to w miarę, wydaje mi się, że szybko. E, Szalunki robią od wczoraj, wczoraj robiły trzy osoby szalunki, więc tak naprawdę możecie zobaczyć, jak to się rozkłada czasowo, czy to szybko, czy to wolno. No może można i szybciej, ale podejrzewam, że można też i wolniej. No troszkę już rzeczy przerabialiśmy, jak było w projekcie, no bo też jakby no nie wszystko da się wykonać i wydawało mi się, że będzie to e, łatwe, proste i przyjemne. Okazało się, że jednak tak nie jest. No ale ogólnie pasuje, tak? No tyle, tyle rzeczy, ile do tej pory wyliczyłem, to, to wszystko nam pasuje. Tam takie miałem małe strzemionka pod, pod belkę wewnętrzną, wewnątrz, wewnątrz płyty, tak żeby no, zniwelować to rozciąganie, które będzie od, od powyższej konstrukcji z, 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 tam z elementów walcowanych. Mm, I, no i tam jakby <laughs> tam dobrze policzyłem, tak? Ale mówię, no widzę, że większość, tak jak, na, jak, jak, jak zakładałem, tak, tak pasuje. Mówię, chłopaki się uwijają, robią wszystko Jak najlepiej potrafią i naprawdę jestem, jestem z nich zadowolony. No, ja planuję betonowanie na piątek. Dzisiaj mamy sobotę. Chłopaki no nie pracują teraz, w, mówię, w poniedziałek trzeciego maja. To jest trzeciego maja? Tak, trzeciego maja nie pracują. No jest święto, tak? Mówię, no dzisiaj mamy święto, ale to mówię, no chłopaki byli chętni, więc, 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 więc pracujemy. E, więc tak naprawdę zostaną nam wtorek, środa, czwartek, no trzy dni na wykonanie wszystkich elementów, żeby, żeby było można w piątek wylać beton. No zobaczymy, tak? No może się uda. Mam taką nadzieję, no mówię, płyta nie jest prostą płytą. Więc okej, no mówię, potem gdzieś wam odwrócę jeszcze kamerę, trochę poopowiadam na miejscu. Yy, takich filmów chyba mówię, za dwa, jeszcze drugą część zobaczycie, jak już będzie wszystko wykonane albo bardzo bliskie wykonaniu. Yy, no i wiadomo, już ostatni przegląd zrobimy razem yy, przed samym betonowaniem. A więc teraz zapraszam Was do oglądania tego, co tam działamy. Tam, tam. Ja tak patrzę, mówię, bo kątem oka widzę i, i, i mówię, i tam sobie działamy. A więc obiecałem poopowiadać, więc trochę Wam poopowiadam. Od czego by tu zacząć? Siatki. Tak jak widzicie. Wchodzi tutaj szesnaście siatek. Tak jak mówię, no na całą płytę, tak? Ostatnie tamte na, sam, tam na samym końcu są cięte. Nie ma, nie są całe, tak widzicie, tu jest odpad, tylko tyle jest nam jakby odpadło, bo zaczynaliśmy od tej strony układać siatki. Problem, jeszcze siatki są fajne, bo wygodne, bo nie trzeba naprawdę nigdzie na łączeniach ich skręcać. Yy, mamy jakby ich ciągłość, tak? Tak tu widać. Przy dwie siatki się łączą ze sobą. Wiem, że powinny być jeszcze jedno oczko więcej, ale dlatego, że mi siatki nie pasowały, to zrobiliśmy na tyle, na półtora oczka się łączą, więc tak będzie, tak sobie wymyśliłem i tak po prostu będzie. Jest to przeliczone i, i spokojnie tutaj nam starczy. To nie są jakieś tam problematyczne miejsca, więc w tym miejscu nam spokojnie starczy. Jest tutaj tyle zbrojenia dodatkowego dorzucone, więc jakby yy, no nie wymaga to żadnego komentarza. Yy, tak, mówię, w tym miejscu jakby samo połączenie siatek nie jest większym problemem, bo mm, tak fajnie siebie nachodzą, że tak naprawdę z dwucentymetrowego zbrojenia robi się trzycentymetrowe, czy w sensie grubości, tak? Bo ten pręt jest na górze, ten pręt jest w środku, ten pręt jest w środku, ten jest na dole, robi się trzy centymetry. Ale schody się zaczynają w momencie, Kiedy się cztery siatki na siebie nachodzą. Wiem, że można próbować robić to na zakładki, czy na zakładki na jakby mm, z przesunięciem, tak, żeby, żeby wychodziło to inaczej, no ale tak jest też prościej. Tak, jest, tak, tak z jednej części, z jednej strony jest prościej e, samo zbrojenie e, rozkładać e, i mierzyć, a że wygląda to brzydko, no to trudno, tak? Wszystko razem będzie połapane, no bo tak to na razie tak, tylko żeby się nie przemieszczały, ale ogólnie jest dobrze, tak? Nie jest to na pewno jakimś tam błędem. I to jest jakby wada siatek. Jak widzicie, dystansy pod spodem są, całe takie liniowe, żeby opierało się w miarę równo. Chodzi się po tym, no bo jak, no jak po siatce, tak? Nie, ja nie lubię ogólnie chodzić po zbrojeniu, ale niestety trzeba. Poszalowane. O, co się opowiadam? O, tutaj. Tu mamy belkę, której wcześniej wspominałem. Belka taka wewnętrzna, która ma przynosić rozciągania od słupów, które będą tak raz, dwa i trzy słupy po drodze. I ona ma jakby to rozciąganie, które na całej długości będzie powstawało, ma niwelować, tak? I tu pod spodem są cztery pręty jeszcze F I dwanaście. I to wszystko ma być taka jedna belka skręcona i na tym będzie oparta siatka. Kolejna. Też są razem połączone. No i to jest taki, mówię, trudny element, bo ciężko było te strzemiona przełożyć, bo trzeba kombinować na parę razy. A, tutaj tak wam z daleka pokażę. Na tym placku jest dozbrojenie. Tak, podukładane są pręty i w tą stronę, i w tą stronę, po to, żeby przenosić to obciążenie od słupa, tak żeby słup nie chciał się przebić. I takie miejsca są trzy. Są trzy słupy, o tak nawet widać z daleka. Tu ładnie widać. O. Tu jest jeszcze jeden i tam jest jeszcze jeden. No. I co by tu jeszcze wam popowiadać? O! Nasza belka. Tak widzicie. Już nie będę podchodził, bo to jakby tutaj jest tak fajnie widać, że jest zbrojenie dolne. Są ubigle. I na to pójdzie, na, na górę pójdzie jeszcze jedna siatka. Tak i tak będzie, będzie połączone z ubiglami i z kolejną siatką. Tak i to mówię, wchodzi przez belkę, spinane jest z belką. No belkę też widzicie, tak, belka też jest na dystansach. No trochę dużo betonu pójdzie. O, tu na tą powierzchnię. Ale to, mówię, na pewno jest dużo wygodniejsze przy betonowaniu. I szybsze, bo tam musielibyśmy dwa razy brać pompę, dwa razy przyjeżdżać. Niepełny beton, dwa betonowania, to nie. Tak jest po prostu wygodniej. Tam zaczynają się ubigle montować pod zamykające płytę. Bardzo ważny element, nigdy o nim nie zapominajcie. O, widzicie. Z tamtej strony też oczywiście będą w tą stronę, tylko, tu będą, tylko będą montowane w momencie, kiedy położymy siatkę.
No. No i tyle. I to jest praca ośmiu osób w ciągu jednego dnia. No w sumie też się mogę liczyć. A, i tu jeszcze powycinane pod. Tutaj jeszcze podosztukujemy tak, żeby rura była w koło obłożona, ale to też jakby nie jest większy problem, bo to w środku płyty wypada. Więc będzie ok. Przepraszam za mój głos, ale też troszkę jestem przeziębiony i, i troszkę ze sobą walczę. Dobra, na więcej zapraszam e, następnym razem, czyli tam za parę dni, gdzie na pewno pokażę już Wam więcej. Bo ja też mówię z chłopakami, będę we wtorek jeszcze tutaj zbroił i też z tego dnia na pewno nagram coś i wrzucę, więc na pewno zobaczycie troszkę więcej. Hmm, chyba że się rozłożę, będę całkiem chory. Dobra, zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Lubię dyskutować i rozmawiać na tematy budowy, więc zachęcam do, do rozmów.